Tutaj taki mały pokaz, jak można znaleźć aukcję One Bit Lusi w Google'ach. Wystarczy wpisać Mariola Świgulska One Bit. W razie czego link do One Bita Lusi też jest w jej bioprofilu. No i właśnie tutaj teraz są dwie abstrakcje, których finał już niedługo, za 6 dni. Tutaj mamy Zatokę Świateł. Obraz ma wymiary 120 na 80 cm, a jego cena wywoławcza to 1000 zł. Finał aukcji już za troszeczkę ponad 6 dni, czyli 26 sierpnia o 19:30. Też do tego czasu można licytować obraz na platformie lub dzwonić do Galerii Xanadu i składać oferty telefonicznie albo swój jakiś tam limit cenowy. Druga abstrakcja to jest Celebracja Słońca, wystawiona w Pragalerii. Tutaj mamy cenę wywoławczą 800 zł i trochę ponad 7 dni, bo w środę 27 sierpnia o 19:30 jest finał aukcji, a obraz ma 80 na 80 cm. Prezentuje się, tak może się prezentować we wnętrzu. Poza tym jeszcze trwa promocja na abstrakcje z Lusi katalogu. Minus 35% na wszystkie abstrakcje do 20 września. I tutaj mamy różne formaty, różne ceny, różne kolory. Więc jak ktoś jest zainteresowany otrzymaniem katalogu albo zakupem jakiejś abstrakcji z katalogu, no to możemy przesłać właśnie katalog na maila, jeśli ktoś jeszcze go nie otrzymał.